Kończy się ósma kadencja Rady Miejskiej Leszna. Te zdjęcia przejdą do historii. Leszczyńscy radni spotkali się na ostatniej sesji przed wyborami 7 kwietnia. Rada Miejska Leszna liczy 23 radnych. Jej przewodniczącym jest Tomasz Malepszy z PL 18, wiceprzewodniczącymi Adam Kośmider z Prawa i Sprawiedliwości oraz Piotr Więckowiak z PL 18. Podział sił w Radzie jest następujący: PL 18 10 radnych, Koalicja Obywatelska 7 radnych, Prawo i Sprawiedliwość 3 radnych, Leszno 2050 2 radnych, Lewica 1 radna. W kończącej się kadencji odbyły się 74 sesje. Poprosiliśmy leszczyńskich radnych o ocenę ósmej kadencji przewodniczącego Tomasza Malepszego
Pandemia, agresja Rosji na Ukrainę, psute relacje państwo czy rząd, samorządy, to były kłopoty, ale daliśmy radę. Sądzę, że miasto się rozwijało na pewno. Zakończyliśmy wielkie inwestycje drogowe, Wilkowicką, drogę krajową numer 12, ale mamy piękną nową bibliotekę, mamy odbudowywane i rozbudowywane poczucie, że jesteśmy obywatelami miasta, które się rozwija.
i wiceprzewodniczącego Piotra Więckowiaka.
Była to wyjątkowo długa kadencja. Przedłużyła się aż nawet dwa razy, raz z powodu pandemii, a później z powodu wyborów. 5,5 roku ciężkiej pracy, bardzo ciekawych wyzwań. No i w tym czasie udało się dużo dobrego dla miasta zrobić.
Dwóch radnych startuje w wyborach do Rady Miejskiej i na prezydenta Leszna to Mariusz Nowacki
To była moja pierwsza kadencja jako radnego, więc no, to była dla mnie ważna i myślę, że ją będę długo pamiętał. Tak osobiście to takim największym wyzwaniem dla mnie było to, że tak powiem, że powierzono mi funkcję przewodniczącego Komisji Rewizyjnej. To wielkie wyzwanie i zdawałem sobie z tego sprawę, że to nie jest łatwo być przewodniczącym, a co dopiero będąc radnym pierwszej kadencji. Ale no starałem się wszystko zrobić, co w mojej mocy, aby, że tak powiem, dobrze wywiązać się z tego obowiązku. Ocenę oczywiście pozostawiam widzom, jak mi się to udało zrobić.
i Jarosław Zielonka.
Kadencja była długa. No największe to rozczarowanie, bo tutaj powiem o rozczarowaniu moim, to to, że miasto Leszno osiągnęło takie duże zadłużenie. Zadłużenie miasta jest około 240 milionów, natomiast odsetek spłacamy około 20 milionów. Także to jest moim takim największym rozczarowaniem, jeśli chodzi o funkcjonowanie. Współpracowało się też różnie w Radzie, często dochodziło do różnych zdarzeń, nie zawsze się zgadzaliśmy, ale troszkę według mnie też zabrakło tak szacunku dla adwersarzy. Jak wiecie Państwo, startuję w przyszłych wyborach na prezydenta miasta Leszna. No i przede wszystkim tymi dwoma tematami, o których tutaj Pani wspomniałem, będziemy się chcieli zająć.
Przewodniczącym największego klubu opozycyjnego jest Jacek Matecki.
Bycie w opozycji to jest trudna rola. Przede wszystkim staraliśmy się dbać o przejrzystość finansów, o to, żeby wszystkie sprawy były maksymalnie klarowne. Dbaliśmy o to, aby nie zadłużać miasta. Polecaliśmy w swoich pismach do prezydenta różne inwestycje, które, co tu powiedzieć, no, spotykały się z mniejszym lub większym Jakby uznaniem pana prezydenta i radnych. Zgłaszaliśmy kilka uchwał, ale no tak się złożyło, że słabością opozycji jest to, że nie ma większości w Radzie i te uchwały najczęściej po prostu kończyły się naszą porażką, ale myślę, że była to dobra nauka dla nas, była to czas, w którym nabyliśmy doświadczenia, kiedy te porażki, które ponosiliśmy, nas wzmacniały. I dziś jesteśmy gotowi do tego, aby przejąć odpowiedzialność za miasto i żebyśmy mogli w nowej kadencji wspólnie z koalicjantem, jednym z koalicjantów być może decydować o najważniejszych strategicznych dla miasta sprawach.
Lewica ma jedną radną w Radzie Miejskiej Leszna, to Bernardyna Kaźmierczak.
To, że byłam sama, było mi na pewno bardziej trudniej, dlatego że musiałam sama podejmować decyzje i skupić się praktycznie na typowo projektach uchwał, które warto było pozytywnie zaopiniować.
Stefania Ratajczak jest radną najmłodszego klubu w Radzie Miejskiej Leszna, Leszna 2050.
Przyjęliśmy około, o ile pamiętam, 1000 różnych projektów. Były projekty bardzo ciekawe, jeśli na przykład chodzi o drogi, o remonty, jak i projekty mniej ciekawe, ale uważam, że sesja była pracowita bardzo i wszyscy radni, proszę mi wybaczyć, nie będę się chwaliła, ale wszystkim radnym gratuluję za taką pracę na rzecz mieszkańców Leszna. Z moich obserwacji prywatnych mogę powiedzieć, że wszyscy radni, bez względu na opcję polityczną, angażowali się w pracę na rzecz mieszkańców Leszna. Wszystkich pozdrawiam mieszkańców i proszę was, głosujcie na tych, których uważacie, którzy są najlepsi, aby przyszła rada jeszcze była lepsza od tej mijającej.
Z Radą Miejską żegna się radna Koalicji Obywatelskiej Barbara Mroczkowska, która startuje w wyborach do Sejmiku Województwa Wielkopolskiego.
Zostawiam Radę Miasta z takim poczuciem osobistym spełnienia się i myślę, że moi wyborcy to docenią. Jedną rzecz, którą mi się nie udało i mam żal do kolegów, nie udało się wyegzekwować 70 tysięcy na remont Sky Plazy. Prosiłam od 4 lat, ale to jest temat dla moich kolejnych kolegów. Na pewno, pomimo że byliśmy w opozycji, doprowadziliśmy do tego, że przynajmniej to z mojej inicjatywy znalazła się ulica Kiepury, jest przygotowany projekt, cała koncepcja ulicy. Na pewno to, że doprowadziliśmy do tego, że teren za archiwum, który przeznaczyli to na prośbę mieszkańców, będzie takim skwerem wielopokoleniowym dla dzieci i dla seniorów. Z mojej inicjatywy doprowadziłam do tego, w tym roku się już chyba cały proces zakończy, tor motocrossu wyprowadzimy za torza na nowe miejsce.
Swoją przygodę z samorządem kończy też Lidia Baksalary, nie startuje w wyborach o kolejną kadencję.
Ja przede wszystkim chciałam podziękować za to, że mogłam i byłam tą radną miasta Leszna. Pytanie, dlaczego rezygnuję? Powiem tak, Jeśli coś się robi z pasją, trzeba to robić bardzo dobrze. Ja pracując w szkole jako nauczyciel wychowania fizycznego, to była moja pasja. Podjęłam się bycia radną, myślałam, że to będzie jakieś nowe moje wyzwanie, ale powiem tak, bycie radną to nie jest tylko chodzenie na sesję. To jest praca właściwie, którą trzeba wykonywać codziennie. Nie da się robić dwóch rzeczy na raz idealnie. Ja stwierdziłam, że chyba to, co miałam do zrobienia, to wszystko, co mogłam zrobić, zrobiłam. Przede wszystkim dla mojej szkoły też, dla miasta oczywiście też. No i tak czas chyba zakończyć. Niech idą inni, lepsi.
Wybory samorządowe odbędą się 7 kwietnia. Lokale wyborcze będą czynne od 7 do 21. W Lesznie będziemy wybierać prezydenta miasta, Radę Miejską i Sejmik Województwa Wielkopolskiego.